Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Luz de Maria de Bonilla. Umiłowane dzieci, przyjmijcie me błogosławieństwo. Umiłowane dzieci, idźcie dalej drogą wewnętrznej przemiany, drogą do nawrócenia. Powierzajcie się mi i mej Najświętszej Matce, która was ochrania w każdej chwili. Bądźcie ludźmi dobra, błogosławieństwa dla wszystkich swych braci, promieniując moją miłością w tym czasie, w którym brak miłości zamieszkuje w ludzkich sercach jak pasożyt. Dzieci moje, musicie się przygotować, ażebyście w tych wymagających i naglących chwilach, które musicie przejść z powodu nieposłuszeństwa ludzkości, oddalili od siebie pułapki złego, lęki i żebyście z wiarą stawili czoła temu, co nadchodzi. Bądźcie pomocą i wsparciem dla swych bliźnich, po to, abyście nie wpadli w rozpacz i nie działali pochopnie. Niebo będzie zdawało się płonąć. To zjawisko będzie przechodzić z kraju do kraju i potem stanie się ono ciemne. Wówczas nie przemieszczajcie się. Pozostańcie tam, gdzie jesteście i ofiarowujcie się mi, uznając swoje błędy i módlcie się, módlcie się. Umiłowani, moje mistyczne ciało będzie cierpieć. Będziecie cierpieć za kochanie mnie w duchu i prawdzie. Będziecie cierpieć nie tylko prześladowanie, lecz boleść doświadczenia pogardy, jaką darzą mnie moje dzieci oraz te dzieci moje o innych wierzeniach, które wchodzą do mych świątyń, by mnie profanować. Boleję, dzieci moje. Jakże boleję z powodu tych zniewag, z powodu tak licznych profanacji tego, co święte. Umiłowane dzieci, mój umiłowany anioł pokoju, mój umiłowany posłaniec nadchodzi, by was wspomóc. Ten człowiek należący do mego domu przyjdzie do was, by ukazać wam prawdziwą miłość, moją miłość, z której on pił i którą karmił swego ducha, by dać ją ludzkości.
która nie rozpoznając go lub jej miłości go znienawidzi, a rozpoznając nie przyjmie. Ludzie sprawią, że przejdzie on przez wielkie próby. Zranią go i będą prześladować z rozkazu Antychrysta. Mój umiłowany święty Michał Archanioł będzie go ochraniał i bronił swoją tarczą. Mój anioł pokoju, mój posłaniec przybywa, by dać siebie każdemu, kto pragnie go słuchać i odnaleźć ponownie drogę do mego domu. Mój posłaniec go zapowiadał w bardzo znanym wezwaniu maryjnym, a mimo to go nie znajdujecie, gdyż nie otwieracie się na objawienia. Pójdą za nim kobiety wiary oraz grupa mych synów wiary, którzy ujrzą cuda. Będą darzyć go szacunkiem i miłością. Jego słowo jest z mego domu. Jego znakiem rozpoznawczym moja miłość. Dzieci, dojrzejcie duchowo. Apostazja w moim kościele jest tuż, tuż. Demon wie, że nie zostało mu dużo czasu i wysila się, by przedstawić moim dzieciom bałwochwalstwo, kłamstwo, fałsz, po to, by je zdezorientować i by w ten sposób powiększyć swój łup dusz. Jest to czas przygotowania pośrodku bólu tego wielkiego postu. Jest to czas duchowej siły poprzez wiarę, nadzieję i miłość. Nie zapominając, że macie napełniać swe ręce dobrymi uczynkami, nie zapominajcie o spełnieniu tych dobrych czynów oświeconych przez mego Świętego Ducha i przez wiarę tych, którzy mnie kochają. Wzywam was do bycia mądrymi duchowo i znawcami mego słowa. I znawcami mego słowa, bowiem nie pragnę mądrości pogańskiej, lecz tej ześrodkowanej na moim słowie, które jest i będzie na wieki wieków. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za kraje, które będą cierpiały trzęsienia ziemi. Są wśród nich Argentyna, Niska Kalifornia, Kostaryka, Brazylia, Anglia, Meksyk, Nikaragua.
Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za swych braci, za tych, którzy będąc niewinnymi, są wciągani w wojnę. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za tego, który pada martwy na Bałkanach i wprowadza ludzkość w konsternację. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za siebie nawzajem. Znajdując się w okresie Wielkiego Postu, utrzymujcie się w duchowej gotowości. Niech każdy będzie ramieniem, na którym bliźni będzie mógł się oprzeć. Niech każdy będzie pomocną dłonią dla bliźniego. Niech każdy będzie miłością miłosierną. Niech każdy będzie miłością bliźniego. Niech każdy będzie słowem, które daje siłę. Niech każdy będzie dłonią, która podnosi tego, co upadł. Módlcie się w porę i nie w porę. Zło się nie zatrzymuje, a moje dzieci zatrzymują się, zajmując się głupotami. Przyjmijcie próby z miłością i idźcie dalej drogą, aby demon nie zdołał was zatrzymać. Moi umiłowani, nie jesteście sami. Nie lękajcie się, ale bójcie się czynić zło. Jesteście moimi umiłowanymi dziećmi i spoglądam na was z miłością, z miłością wieczną. Błogosławię was, wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, poprzez historię ludzkości niebo posyłało różnych specjalnych ludzi, aby przebudzić swe dzieci z duchowego letargu, w którym zawsze żyli z ludzkiej woli. Choć człowiek jest nieposłuszny, niebo wylewa się w miłosierdziu, w nadziei, że większość ludzi się nawróci i osiągnie wieczne zbawienie. Ten czas, w którym żyjemy, nie różni się od poprzednich. Przenajświętsza Trójca pośle pewnego człowieka, pełnego Ducha Świętego, ażeby wspomógł to pokolenie, szczególnie w duchowym wzroście i w zrozumieniu, że nie możemy żyć bez Boga.
aby w ten sposób zadziwić nas Bożą wszechmocą. Posłaniec przyjdzie po światowym ujawnieniu się Antychrysta, aby go z nim nie pomylono. Dlatego przyjdzie w chwilach najbardziej krwawych, jakich doświadczy ludzkość. Jego misją jest ocalić jak najwięcej dusz oraz stawić czoło Antychrystowi, by go zdemaskować. Posłaniec, napełniony matczyną miłością naszej Najświętszej Matki, wraz z zastępami niebieskimi wydadzą największą bitwę duchową czasów ostatecznych pod dowództwem naszej Królowej i Matki, która zmiażdży głowę szatana i na koniec niepokalane serce Maryi zatriumfuje. Przypomnienie jeszcze jednego orędzia. Dzieci, nie lękajcie się. Nie lękajcie się. Poślę z wysoka moje zastępy, ażeby broniły mego Kościoła, a wraz z nim poślę obrońcę, który będzie walczył przeciwko złu i przeciw Antychrystowi, którego zwycięży. Nasz Pan Jezus Chrystus. dwudziestego czwartego luty dwa tysiące trzynasty rok. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czas ostateczny, dziewiętnastego luty dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Amen.